Firma Opticon. Opticon to znany producent nie tylko teleskopów, ale i innych urządzeń optycznych, takich jak mikroskopy. Wśród nich są modele przeznaczone dla osób początkujących, jak również profesjonalne, znajdujące zastosowanie w szkołach, laboratoriach i wielu innych miejscach. Cechą wyróżniającą teleskopy Opticon jest bardzo atrakcyjna cena, która idzie w parze z solidnością. Na zakup sprzętów oferowanych przez tę markę bardzo często decydują się osoby rozpoczynające swoją przygodę z astronomią. To godne uwagi urządzenia zapewniające komfortowe prowadzenie obserwacji nocnego nieba. Zachęcamy także do subskrybowania kanału Astronomia u Wojtka oraz lajkowania tam filmów. Znajdziecie na tym kanale dużo ciekawych filmów i ciekawostek na temat planet i astronomii. Bresser. Bresser to założona w 1957 roku firma, która w pierwszych latach swojej działalności zajmowała się głównie importem oraz dystrybucją lornetek. W 1979 roku jej pracownicy zaczęli prowadzić pracę nad innowacyjnymi technologiami w dziedzinie optyki. To sprawiło, że w ofercie marki zaczęły pojawiać się nowoczesne sprzęty, w tym teleskopy, lunety, noktowizory i mikroskopy. W 1999 roku firmę przejęło amerykańskie przedsiębiorstwo Meade, co pozwoliło na dalszy rozwój. 6 lat później na rynek wprowadzono linię niewielkich teleskopów dla średnio zaawansowanych miłośników astronomii Bresser Messi. Z kolei w 2007 roku rozpoczęto produkcję mikroskopów przeznaczonych nie tylko do celów hobbystycznych, ale i użytku profesjonalnego. Marka oferuje także specjalne teleskopy dla dzieci, Bresser Junior, mające na celu zwiększanie zainteresowania maluchów astronomią i przyrodą.